Bardzo serdecznie dziękuję za to dzisiejsze spotkanie, że udało się namówić.
Miło.
Okres wakacyjny, ale niekoniecznie w teatrze, bo są próby, z tego co wiem.
Tak, są próby do spektaklu Turyści.
Idealny temat dla nas.
Reżyseruję, tak, idealnie, dlatego robimy to w sierpniu <laughs> chyba, żeby nam było tęskno za wyjazdami. A to taki spektakl trochę musicalowy, rzekłbym nawet, ale ja nie śpiewam, <laughs> znaczy solo. Bardzo fajny. Mam monolog na 3 strony. To mnie mobilizuje. Tak sobie zaplanowałem właściwie wakacje na sierpień, bo w lipcu tam miałem takie rodzinne swoje sprawy. No ale się okazało, że Bozia nie dała, bo musiałem wejść w zastępstwo za kolegę. No i jestem.
A kiedy premiera?
12 września.
No to już niedługo, to już niedługo.
Zapraszam.
Dlaczego tak wielu aktorów, pomimo tego, że mogłoby przejść na emeryturę, nie przechodzi? Zostaje, gra, chciałabym powiedzieć, umiera <laughs> nawet na scenie, bo i takie rzeczy się zdarzały,
No, Ludwik Benoit grał do samego końca.
ale proszę powiedzieć, z czego to wynika?
No. To wynika z tego, że aktor w teatrze jest aktywny. U nas obok teatru tak, miała mieszkanie jak gdyby w podwórku starsza aktorka i jak już przeszła na emeryturę, już no tak, już trochę była taka słaba fizycznie, ale jeszcze przychodziła do tego teatru. Nie grała, ale przychodziła, siadała w bufecie. Wtedy w bufecie można było papierosa zapalić,
No już nie.
teraz już nie, ale kiedyś to ten bufet właśnie, tak ja jeszcze pamiętam ten taki bufet z lat 80., no to tam w przerwie czy przed spektaklem to a tu dwóch kolegów starszych panów grało w szachy, a tam ktoś opowiada jakieś anegdoty, a tu kawka i papieros a teraz pierdziaje. W każdym razie ona przychodziła.
Mhm.
Ona przychodziła zawsze, potem przychodziła do tego naszego bufetu na obiady. Czasami jak miała gdzieś pojechać do lekarza, to nie miała samochodu, bo nie prowadziła. Tak przychodziła. Och, tak się źle czuję. O, ojej, muszę być u lekarza. No to zawsze ktoś się ruszał i Pani Marysiu, to ja odwiozę. Tak, nie chciałabym robić kłopotu.
<laughs> Ale umówmy się, no jest jakaś taka między wami solidarność, bo spędzacie w teatrze bardzo dużo czasu, więc takie naturalne to jest.
<laughs> Jest. I jak ja tak, jak mam taką przerwę, bo ja już jestem na emeryturze.
No właśnie dlatego o to pana zapytałam.
Jestem na emeryturze, ale tam mam 3/4 etatu. I jak mam tak, że gram, nie wiem, no trzy razy w miesiącu i nie mam prób, to można zwariować naprawdę. Ta samotność wali w łeb, człowiek się rozgląda, co by zrobić, ale się nie chce, no czytać, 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 no ile można, nie?
No ale tekstu się musi pan nauczyć.
No to tak, no to są już próby, to już całkiem coś innego, to się człowiek uczy tekst.
A wchodzi do głowy łatwo czy coraz trudniej?
Nie, mnie zawsze wchodziło trudniej. <laughs> Ale to z lenistwa, z lenistwa. A teraz, ponieważ jest paru młodych kolegów, koleżanek, to nie chcę, żeby mnie tak oceniali jako starszego pana, który <laughs> ma luki w pamięci. Wykułem, kurde, 3 strony tekstu, a jakże? Mogę w tej chwili powiedzieć.
Są na to jakieś sposoby, jakieś metody?
Nie, nie.
Nie, po prostu się trzeba nauczyć.
Ja jestem wzrokowiec, więc ja sobie podkreślam na kolorowo i wtedy wiem, że taka kwestia jest na takiej, takiej stronie na górze, na pomarańczowo. O.
No w tym sztuczna inteligencja raczej nie pomoże.
Tu nie pomoże ni cholery. No.
<laughs> A proszę powiedzieć, nie pochodzi pan z Łodzi, urodził się pan we Wrocławiu. Co do tego miasta pana sprowadziło? Praca, czyli teatr, czy jednak coś innego?
Teatr, teatr. Ja kończyłem szkołę we Wrocławiu, ten Wydział Lalkarski i krakowskiej, filia krakowskiej szkoły. I przyjechaliśmy tu chyba będąc na trzecim roku na festiwal szkół teatralnych.
Mhm.
I to był jakiś 70., nie, to było jakieś, tak, bo ja skończyłem w 77. Więc byliśmy w jakimś 70, nie wiem, 5, 6. To było okropne miasto.
To było, może nie mówmy aż tak bardzo źle, okropne.
O Jezu. Nie, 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 ale ja zaraz się powiem, ja zaraz powiem coś miłego.
Było inne niż niektóre. <chuckles>
To nie tak, że pierdut i granat.
A, super. <chuckles>
I przyjechałem i tam z kolegami myśmy tak chodzili, jak gdzieś na piwo. I tu, gdzie teraz jest ten pub, biblioteka, tam była taka obrzydliwa pijalka, śmierdząca taka. I tam to była pijalka, w której były 3 gatunki piwa. Więc wszyscy tam lecieli, tak, 3 gatunki piwa, Boże, nie. Bo tak to co, no piwo to piwo, nie? A tam był jeszcze jakiś okocim, jakiś coś, nie? I wyjechałem z takim obrazem Łodzi, a potem skończyłem szkołę i poszedłem do teatru w Legnicy. Wtedy powstał teatr w Legnicy, pierwszy rok, odkupili <laughs> to od władz radzieckich.
To, co jest teraz w rynku teatrem, to należało do naszych przyjaciół. No wtedy po raz pierwszy zobaczyłem, kurczę, co to jest takie getto, bo tam było tak, że ci oficerowie to mieszkali za murem, były takie drzwiczki i tam wpuszczał, kurde, taki stół z pepeszą. I po roku z koleżanką zaczęło się tak robić jakoś tak za bardzo <laughs> socjalistycznie wtedy i w repertuarze, i w ogóle. Przenieśliśmy się do Jeleniej Góry, ponieważ ona mówi, słuchaj Sławek, trzeba szukać teatru w mieście z tramwajami.
<laughs> No to akurat dobrze trafiliście docelowo.
Tak, tak.
<chuckles> A dlaczego tak?
I
Chodziło o transport czy
nie, coś tak mówiło, że to jest lepsze miasto z tramwajami, to jest lepsze, no gdzie tam, <laughs> nie?
A! A! A, okej, tego nie słyszałam, nie znałam. Nie.
To jest tak, gdzie jesteś? Kaliszu, tam są tramwaje, nie, daj spokój. <laughs> Albo tam, nie wiem.
<laughs>
No, w Częstochowie są. No i ja, i potem przyjechał dyrektor Pliszkiewicz, który był dyrektorem Teatru Ziemi Łódzkiej, to się tak nazywało, teraz to jest studyjny. I jakiś spektakl, i potem nas zaangażował. Zaproponował nam, jest hej, hej, prawda, duże miasto i tramwaje i tak dalej. Natomiast jak przyjechaliśmy tu właśnie z tą koleżanką moją, wysiedliśmy na dworcu fabrycznym, no i w taksówkę mówimy, poproszę do teatru na Kopernika. No i facet nas zawiózł pod Pinokio.
<laughs>
I my tak patrzymy, mówimy, ale to nie tu, to... Proszę Państwa, tu innego teatru nie ma, powiedział.
To dwie bramy wcześniej.
I jak żeśmy wysiedli, zaczęliśmy szukać, ja się wcale nie zdziwiłem, bo to wyglądało tak bardzo przaśnie. Tam nie było jakichś witryn z przodu, coś, taka czynszóweczka parterowa.
Tak, można to ominąć. Mhm.
Tak, tak, tak. Wchodzimy do pana dyrektora, a to prosto, prosto, przechodzimy przez podwórko, na tym podwórku taka pryzma jakiegoś koksu, kurde, w tym koksie, tak zaorany taki jakiś Fiat Yellow Bahama, kurde, który już prawie kół nie ma. Boże, mówię, teatr, gdzie my jesteśmy? No i idziemy, a jakże do sekretariatu. Pani sekretarka mówi, pan dyrektor czeka, czeka, ale jest w tej chwili zajęty, państwo jesteście umówieni tam na taką i taką godzinę. To chcecie tu poczekać, czy w bufecie? No mówię, no w bufecie.
<laughs> Oczywiście.
Pamiętając bufet w Teatrze Jeleniogórskim, gdzie, kurczę, no naprawdę było wystawnie i można było wypić nawet jakiś alkohol i coś, i kawa, i herbata, i jakże. I wchodzimy do takiego, <laughs> to się pani dziwi, dlaczego ja tak postrzegałem Łódź. Wchodzimy do takiego małego pokoiku, to pum, a tam stoją, nie wiem, 4 stoliki takie na takich metalowych nóżkach i takież krzesła, niekoniecznie jednakowe. Jest oblepiony takimi plakatami <laughs> BHP. To prawda, nie właź na drabinę, bo spadniesz, albo nie wkładaj tam ręki, bo ci utnie, wiesz. No i sobie, kurde, ale gdzie tu tego? I pojawia się w okienku przeurocza postać, ja go potem pokochałem, to był pan Lucjan Zawalski, był naszym i garderobianym, i bufetowym, i portierem, i tym uśmiechnięty. I mówię, co, kawka, herbatka, prawda? Tak śmiesznie przekręcał różne nazwy. Mówi, mam taką kawę Jakobus, mówi, no to
<laughs> Ale jaka to była kawa Jacobs?
tak, Jakobs.
<laughs> Jakobus.
<laughs> To wtedy dla nas ho, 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 kawa Jakobus.
No tak.
Nie?
<laughs>
Zrobił nam tą kawę i było przemiło, miło tam było. I potem no, byliśmy w tym teatrze aż do stanu wojennego, a potem wyemigrowaliśmy, mówię ciągle my, bo z tą koleżanką moją, do Częstochowy.
Z tą koleżanką.
Do Częstochowy. Z Częstochowy to już ja sam udałem się do Kalisza i tam naprawdę bardzo miło wspominam te czasy. I w Kaliszu pewnego razu tu te kaliskie spotkania teatralne, więc spektakle wieczorem, a to tu, a to tam, koledzy z różnych miast.
Tak, tak, znamy te klimaty wieczorne. Mhm.
Tak, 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 przez Prosnę się przechodziło do Kaliskie Towarzystwo Wioślarskie KTW, no i tam te wszystkie bankiety, prawda. Z KTW się wracało do domu albo nie. No i a ja prowadziłem taki dom otwarty. Nie było ani żony, ani dzieci, ani jakiejś takiej stałej kobiety, która by mnie tam trzymała.
Dbała o ognisko domowe.
Tak, która by...
<laughs> Tak to można określić.
To była taka dziewczyna, uwielbiałem ją. Nie będę mówił tam imion, ale ona właśnie, ona była taką podporą moją, jak mi się coś tam za bardzo zaczęło dziwnie robić w życiu, to ona się zjawiała. Pocieszycielka taka. No i dom otwarty. Nigdy nie wiedziałem, jak się budziłem, kto będzie w tym mieszkaniu. I budzę się pewnego razu, a Na moim tapczanie leży dyrektor Hutek. Dla mnie już miejsca nie było, więc ja na dywaniku.
<laughs> Dyrektor Hutek, który jest znaną postacią w naszym mieście.
No ba. No i dyrektor Hutek spogląda na mnie i mówi: przyjechałem cię angażować.
<laughs>
Spojrzałem, mówię, Jurek, to cudownie. I tak się znalazłem.
Ale wtedy był w Teatrze Nowym.
On wtedy dostał Teatr Nowy i tak razem z nim przeszedłem do Teatru Nowego. No, dziwny sposób angażowania, ale dlatego go pamiętam, ponieważ pracowałem z nim i w Częstochowie, i w Kaliszu.
<laughs>
No to byliśmy, on chyba był ze mnie zadowolony, skoro zaproponował mi. No ale to nie wszystko. Z tego Teatru Nowego jeszcze przeszedłem do Studyjnego. I tam potem spotkałem Zdziśka Jaskułę i to był najwspanialszy czas mojego
I potem jak Jaskuła wszedł do Nowego, pan z nim wrócił?
aktorstwa. Tak.
Ale teatr to jest jakby jedna noga, na której pan stoi, ale obok tego było mnóstwo filmów, w których pan jest, no umówmy się, bardziej znany, chociażby z tego, że ten film dociera zawsze do większej liczby osób. A teraz ostatnio młodzi ludzie mogą pana zobaczyć w fajnej reklamie. I chciałam pana zapytać, czy nie bał się pan nigdy, że jak zacznie pan flirtować z filmem, to może w teatrze będzie gorzej, czy jak się pojawi reklama, to
Nie, jak zacząłem flirtować z filmem, to w teatrze zaczynało być lepiej. A z filmem, bo tam z filmu się jeszcze tam dobrze płacą, no. Jak ja tam, tak, jeszcze tak.
prawda, dalej?
Wtedy no taki jeden dzień zdjęciowy, no to było takie, wtedy to była 1/4 pensji. Później to już była prawie cała pensja dla mnie, cała gaża. Więc film, poza tym no to, co film niesie, nie? Jak mnie tam jeszcze wcześniej ktoś tam mówi, a pan jest aktorem? Bo tam mi mówi, że pan jest aktorem. Mówię tak, och, na pewno, na pewno, no to już było, nie? Mówię tak. O, nie wierzę, a w filmie pan grał? Ja mówię, nie, to nie jest pan aktorem. <laughs>
<laughs> Ale lubi pan plan filmowy?
Tak, tak.
Troszkę się zmieniło przez ostatnie lata, bo te plany filmowe już nie trwają miesiącami, tak jak kiedyś to bywało.
No bo sponsor, tak, bo sponsor wymaga, żeby film nakręcić, nie wiem, 7 tygodni, żeby nie wiem co, dlatego czasami te zdjęcia, bo kiedyś to zdjęcia były, nie wiem, tam od godziny 8, 16 i koniec.
Inaczej się też kręci i sponsor wymaga.
I jak było dłużej, to ta ekipa techniczna wyłączała prąd i mówiła, ale panowie, panowie, taki reżyser, panowie, no jeszcze chwileczkę, jeszcze troszkę. Nie no, koniec. No i reżyser leciał po skrzynkę wódki, wracał, no i dobra, i maska i pach.
<laughs> I prąd był.
I prąd był na godzinkę, czy coś tam, czy coś tam. Teraz nie, no ale teraz to się czasami no, siedzi na tym planie z 10-12 godzin. Jak już się zacznie, bo w poranku Kojota, no to myśmy zaczynali zdjęcia, nie wiem, kurde, jakieś trzeciej nad ranem, coś, no bo mieliśmy tam zdjęcia w zoo, więc o tej porze nikogo tam nie było, więc można było sobie zagrać z tymi lwami tam. Ale to się mówi dzień zdjęciowy, no to nie był dzień zdjęciowy, to była czasami poranek zdjęciowy, noc zdjęciowa i tak dalej, ale dobrze.
Ale jak już pan został w naszym mieście, w tym teatrze, z którym się pan związał, czyli teraz z Nowym, i patrzy pan na tę Łódź z perspektywy, tak, tego pierwszego wspomnienia, czyli <laughs> miasta szarego, nawet tak jak na te kominy patrzymy, to
No ale ja tu patrzę na kominy, ale wiem, że tam na dole jest pięknie.
jest pięknie. To Łódź się zmieniła, to może pan powiedzieć, że to jest pana miasto dzisiaj?
No. Tak, tak, chociaż do niedawna tak się bardziej utożsamiałem z Wrocławiem, ale oczywiście taka tęsknota jakaś, jak jadę do Wrocławia na parę dni, przejdę po tym Starym Mieście i tak dalej, jakaś taka tęsknota w sercu pika, ale nie chciałbym z Łodzi się gdzieś tam ruszyć, bo niektórzy mówią, kurwa stary, no wiesz, wszystko się dzieje w Warszawie, no bo teraz kiedyś
To prawda.
to ta wytwórnia, nie, tu była, nakręcała coś. Studyjnym, jak jeszcze byłem, no to po próbie o 14 to się leciał do wytwórni, żeby parę złotych zarobić. Był taki starszy aktor, cudowny, Teodorczyk, Tadeusz Teodorczyk, w charakterystycznym głosie i on nas zabiera tam, kogo lubił, nie? Chodź to, chodź to, chodź to, chłopaki, bo on był ze Zgierza, ale pięknie mówił wiersze Norwida. I on nas zabierał właśnie tam na postsynchrony, albo takie gwary zwykle, albo jakieś epizodziki. I tam się działo, tam był taki długi korytarz, o którym mówili tramwaj, tam siedzieli aktorzy i co jakiś czas przychodził ktoś z jakiejś ekipy, bo tam przynajmniej, nie wiem, 3 filmy równolegle, 3 ekipy. I a proszę, no to się leciało, gadu, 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 parę złotych. I znowu, a ten to nie, to epizod dostał, o, to już
<laughs> No ale wracając do tego, co pan powiedział, to teatr tak bardzo identyfikuje aktora. Jednak jak się mówi aktor teatralny, to brzmi jakoś tak lepiej niż aktor filmowy. Nie wiem dlaczego, bo tu i tu warsztat powinien być, ale domyślam się, że to też wynika z tego, że trochę się zmieniło podejście do aktorstwa. Dzisiaj aktorem może być nawet osoba, która nie skończyła szkoły aktorskiej.
Ja próbowałem się dostać do szkoły teatralnej 4 razy, więc jak tak nie bardzo akceptuję tak zwanych amatorów, co to padnie z ulicy, bo się komuś podoba. I no i co? No i tak, no co reżyser od niego wymaga? No powiedz to. No jak jest młody i gra młodego i jeszcze to powie to.
To powie to.
No. Taką przygodę miałem z Na dobre i na złe. Przyjeżdżam w niedzielę, no bo to było kręcone w sądzie. I kurde, patrzę, no jakoś za bardzo nikt na mnie nie czeka. Poznała mnie garderobiana, mówi: o, dobrze, że pan jest, panie Sławku, to tutaj się przebierzemy w garniturek. Ja mówię, no dobrze, ale gdzieś jest jakiś reżyser,
<laughs> Ktoś powie, co mam grać?
ktoś powie, co mam grać. I spotykam cudownego Bąkołowskiego. Bąkołowski, cudowny aktor. Pamiętałem go jeszcze z lat, kiedy chodziłem do szkoły, on miał taką charyzmę w sobie, no żeśmy się spotkali, fajnie, cudownie. I ja mówię, ale mówię, jest jakiś reżyser czy coś? On tak mówi, wie pan, ja go też dawno nie widziałem.
<laughs>
On mówi, o, jest! I tam siedzi na schodach młody człowiek w takich bojówkach. No i coś medytuje. Więc my podchodzimy tam, ja mówię, wie pan, pan to reżyseruje? No, oczywiście.
<chuckles>
Nie wiem, no, może pan ma jakieś uwagi do mojej postaci, nie? A co pan gra? I ja mówię, no, prokuratora. Niech pan to zagra tak po prokuratorsku.
<laughs> Bardzo cenna uwaga.
I też spojrzeliśmy na siebie z tym Bąkołowskim i w milczeniu poszliśmy na kawę. No bo cóż tu dalej komentować? Tak graliśmy właśnie po prokuratorsku, bo też grał kogoś tam jakiegoś. No i czego się nauczyłem od aktora Bąkołowskiego? Że mamy rozmowę przy biurku takim, urzędniczym. No i ja tam gram i gram i tu czegoś dotknę i tam, nie wiem, może pan papierosa zapalić. Najgorsze, kurde, na planie zapalić papierosa. Prawda. Dubel i kurde, już tego papierosa nie masz. Musisz od nowa, żeby się zgadzał, długość papierosa, żeby się zgadzała w momencie. Potem się nie montuje, nie? I on mówi, panie Sławku, mówi, ręce przy sobie i jak najmniej ruchów, <laughs> mówi. No i tak żeśmy zagrali. On ręce przy sobie, ja ręce przy sobie, no.
Pytanie, skąd takie doświadczenie, nie?
No tak, tak.
<laughs> Jakieś prokuratorskie spotkania może były.
I ewentualnie
<laughs>
coś przerzucić, bo wtedy się nie komplikuje, kurde, temu operatorowi właśnie, który potem chce coś posklejać, a to mu, kurde, nie wiem. W tym ujęciu facet ma krawat, a w drugim już nie ma. Minęły parę sekund. To tak, ale film to całkiem coś innego. Taki film, taka fabuła, coś takiego. To jest.
Największa rozpoznawalność.
Tak, tak, to <laughs>
Dzisiaj się zostaje gwiazdą, jak się zagra nawet w jednym filmie.
No, a właśnie tak rano wstaję bez sensu, przeglądam Facebook i tam właśnie co raz tam się okazuje, że jakiś aktor umarł. Nieważne jaki, ale jak mu piszą laurkę, to że był kultowy i uwielbiany i znany, sobie myślę, kurde, to wystarczy umrzeć.
<laughs> To, zanim to nastąpi, to chciałabym pana zapytać, czy jest pan spełnionym człowiekiem zawodowo?
Tak.
I chyba to o to chodzi w życiu.
Wprawdzie, tak, wprawdzie w filmie no, nie udało mi się zagrać głównej roli, chociaż kiedyś proponował mi jeden reżyser i tam jeździłem na takie próbne zdjęcia. Nie powiem nazwiska, bo będzie mu przykro pewnie. I taki zaprzyjaźniony, prawda? No i już byłem gotowy na tę próbę w dużym, fabularnym filmie. I on dzwoni do mnie tak, nie wiem, 3 tygodnie przed, mówi: słuchaj, Sławek, ja cię przepraszam, ale to jest sponsor, to on, no to on, no i tu wymienił jakiegoś znanego aktora, no znanego i lubianego i coś tam, coś tam, prawda?
Mhm.
No, sobie myślałem, dobrze, to wiesz, to zagrasz taki epizod, <laughs> ja mówię, jaki? Ormowca.
<laughs>
Jeszcze była scena, kiedy ten ormowiec wskakuje do basenu, tam jakieś gołe dziewczyny pływają i w tym mundurze, i w tej czapce płynę, tam coś strasznego. Strasznie wspominam no, ten.
Czyli w filmie jeszcze mogłoby się coś przydarzyć.
W filmie tak, w filmie spokojnie, ale tu Zdzisiu Jaskuła dał mi szansę zagrania W Nieboskiej Komedii hrabiego Henryka, no, główna rola. Wtedy pamiętam, taki szum był w prasie, o, Sulej, Sulej, hrabia Henryk, he, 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 prawda, ale jakąś nagrodę nawet dostałem chyba, nie wiem, od prezydenta.
Ale panie Sławku, ja panu powiem tak kończąc nasze spotkanie, bo pewnie moglibyśmy <laughs> jeszcze kilka godzin <laughs> siedzieć i sobie w ten sposób opowiadać, znaczy pan opowiadać mógłby różne historie, ciekawe anegdoty.
Dlaczego? Posiedźmy jeszcze. <laughs>
To chciałam panu powiedzieć, że pierwsze planowe role są bardzo istotne, oczywiście, natomiast czasami do historii przechodzą te drugoplanowe, tak jak ma to miejsce chociażby w pana przypadku, więc ja bym się tutaj akurat aż tak bardzo na ten film nie obrażała, czy też nie obruszała, ale oczywiście panu życzę, żeby się jeszcze taka rola trafiła.
Nie obrażała. <laughs>
A póki co, no to zapraszamy na turystów do Teatru Nowego, albo też do wnikliwego oglądania reklam, gdzie pan <laughs> też swoją osobą daje mnóstwo uroku i uśmiechu. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Ja również. A wie pani, że idąc tutaj do pani, idzie naprzeciwko jakiś młody człowiek, nie, spogląda i tak o, he, a, o, ojej, do mnie, do mnie, do mnie.
No i właśnie o to chodzi.
No proszę. Nie zdążyłem powiedzieć, że idę właśnie tutaj.
Rozpoznają.
<laughs> Dziękuję serdecznie.
Ja też dziękuję i do zobaczenia w teatrze.
Dziękuję bardzo.